Słyszy się coraz częściej od pewnego czasu. Ludzie mówią, że nadchodzi nowa ziemia, <laughs> nowy świat, nowe paradygmaty, nowa rzeczywistość, nowe wymiary. I faktycznie ja się z tym totalnie zgadzam. Mam nawet taki przykład, który chciałbym tutaj zaprezentować za chwilkę. Także proszę oglądajcie, czym jest nowa ziemia. I ja się tak mega cieszę, że te paradygmaty się zmieniają na lepsze. No nie wiem, ale to jest fajne, że facet wsuwa gulasz i patrzy z taką naprawdę, widziałem w oczach fascynacją na orkiestrę, która gra Mozarta. No. Ja naprawdę nie sądziłem, że doczekam takich czasów. I jeszcze nie zachwycałbym się tak bardzo, gdyby nie fakt, że niedawno kupowałem żarówkę w sklepie elektrycznym. Faceci tam sprzedają kable, jakieś kurcze, no tak, no świetlówki, proste, proste, proste rzeczy budowlane. I co słyszę? Z radia, które mają puszczone w sklepie elektrycznym. Znowu klasyczna muzyka. Czajkowski, balet. No przecież to, jak nie nazwać to nowym paradygmatem? Nowa ziemia dzieje się, wydarza się na naszych oczach. I kolejny przykład tej nowej ziemi, która się wydarza na naszych oczach. Wchodzisz do lokalu, do knajpy i co? Chcesz skorzystać z toalety. I nie ma napisu, że tylko dla klientów cukierni. Po prostu wchodzisz, używasz. To jest nowa ziemia, kochani. Muzyka gra. W toalecie co prawda nie klasyczna, ale gra. Jest miło, jest fajnie. No, dasz co łaska z wdzięczności. I to jest ten nowy paradygmat. Jak to było? A kiedyś w starym paradygmacie, na starej ziemi, jak to było? Trzeba było zabiegać o klucz. Trzeba było szukać, prosić. 5 zeta szukać, a czasami była dobra wola, ale nie było tych drobniaków w kieszeni. No i co do tragedii mogło dojść.
A teraz wchodzisz, nie ma jakichś tam odstraszających napisów, że tylko dla klientów. Nie ma czegoś takiego. Wychodzisz z takiego lokalu i nie ma poczucia winy, że gdzieś tam nadużyłeś, że wykorzystałeś, że za darmo, bo nie byłeś klientem tego lokalu. Festyn się wydarza. Festyn, w którym bierzesz udział. Dzieciaki, dzieciaki, Mikołaje, bo akurat jest grudzień, początek grudnia. Czerwone dywany pod tobą. Po prostu żyć, nie umierać. Konfetti. I ty się mieszasz. Mieszasz się z tym tłumem roześmianych, cudownych dzieci, roześmianych, pięknych kobiet. Ha, to się dzieje. To konfetti się dzieje na twoich oczach. I to jest ta nowa ziemia, ten nowy paradygmat. Aha, jeszcze jedna rzecz. Nowa ziemia obiecuje puste parkingi. Nie ma tak, że przyjeżdżasz do miasta i nie ma gdzie zaparkować. Jeździsz pół godziny, godzinę, szukasz, spóźniasz się na spotkanie. Nowa ziemia to puste parkingi. To miejsce dla każdego. To zapewnione miejsce dla każdego. W starej ziemi było tak, że płaciłeś, ktoś tutaj mówił mi w Warszawie, kupujesz mieszkanie, chcesz kupić miejsce, nawet nie garaż, miejsce pod domem, płacisz 100 tysięcy złotych, żeby mieć gdzie postawić swój samochód. Nowa ziemia obiecuje ci takie przestrzenie. I to się dzieje. To się dzieje na naszych oczach. To są nowe paradygmaty. Nowy paradygmat to oślepiające słońce w twarz, prosto w twarz, gdy jedziesz pustymi ulicami, przez miasto, przez wieś, jak lubisz. Nowy paradygmat, nowa ziemia. To Bóg w każdym napotkanym człowieku, a nie tylko w kościele, na ołtarzu, w kościele notabene zamkniętym. Nowy paradygmat, nowa ziemia. To scena dla każdego, nie tylko dla celebryty, artysty, aktora. Każdy jest twórcą swojego życia i artystą, najlepszym z najlepszych. Nie ma pustych scen. Twoją sceną jest scena twojego życia, którą wypełniasz od rana do wieczora i w nocy. Jak to zrobisz, to zależy tylko od ciebie. Nowy paradygmat, nowa ziemia. To kwiaty w środku zimy.
Jeśli w to wierzysz, to to się dzieje na twoich oczach. I to, co może najważniejsze, nowa ziemia, nowy paradygmat, to słońce nad głową, to błękit nieba nad głową, to wybory, które się realizują natychmiast, online, w danej sekundzie. Jeśli tylko tak postanowimy, tak zdecydujemy, tak wybierzemy. Nowa ziemia, nowy paradygmat. For you and for me, for everybody. Ja się tak bardzo cieszę, że ta nowa ziemia nastaje na naszych oczach, że nawet zorganizowałem taki pochód radości, pochód szczęścia, <laughs> żeby to wszystko przypieczętować, że to się dzieje na naszych oczach, że nowa ziemia nastała. Nie, że to jest coś, co nadchodzi, to już się dzieje. My już nawet celebrujemy tą nową ziemię.